Społeczności lokalne potrzebują wsparcia, które ma charakter długofalowy. Czyli nie skupiamy się na inicjatywach i projektach, których efekty będą odczuwalne tylko tu i teraz. Myślimy długofalowo i w długofalowej perspektywie. W roku pandemicznym mamy taką sytuację, że samorządy czy organizacje pozarządowe zostały obciążone bardzo dużymi kosztami związane z tym, żeby też przestrzeń wokół siebie dla mieszkańców zabezpieczyć. I tutaj właśnie pojawia się nasz program i nasza oferta społeczna, ponieważ możemy wspierać realizację projektów, na które tych podmiotów nie byłoby stać w takich warunkach. W tym roku organizujemy drugą edycję programu WzMOCnij swoje otoczenie. Jest to program, który kierujemy do samorządów, takich jak gminy i powiaty, do ich jednostek budżetowych, czyli ośrodków pomocy społecznej, ośrodków kultury, ośrodków sportu i rekreacji, a także przedszkoli i szkół oraz organizacji pozarządowych. Nasz program zorganizowaliśmy na terenie ponad siedemdziesięciu gmin, w których Polskie Sieci Elektroenergetyczne realizują zadania z zakresu budowy, rozbudowy i modernizacji infrastruktury najwyższych napięć oraz miejsc, w których taka infrastruktura już istnieje i w których odpowiadamy za utrzymywanie ciągłości działania na terenie całego kraju. Celem naszego programu jest odpowiadanie na potrzeby lokalnych społeczności z zakresu projektów, które pozwalają rozwijać wspólną przestrzeń publiczną. Są to projekty takie na przykład jak modernizacja szkolnych pracowni językowych, pracowni komputerowych. W dwa tysiące dwudziestym roku wyłoniliśmy projekty bardzo różnorodne, też w kilku kategoriach tematycznych. Te kategorie były to rozwój wspólnej przestrzeni publicznej, zdrowie, bezpieczeństwo medyczne, środowisko oraz oświata. W kategorii oświata dzięki naszym grantom możliwe będzie wsparcie procesu edukacyjnego w oparciu o nowoczesne narzędzia dydaktyczne, o nowy sprzęt komputerowy, który w warunkach pandemicznych będzie mógł być wykorzystany do pracy zdalnej zarówno przez uczniów, jak i nauczycieli. W kategorii środowisko pomogliśmy w wytyczeniu drugiego etapu szlaku rowerowego w gminie Wiązowna na obszarach chronionych Natura dwa tysiące. Jeżeli chodzi o zdrowie i opiekę medyczną natomiast, tutaj wsparliśmy naszym grantem zakup środków ochrony osobistej, defibrylatorów półautomatycznych czy kamer termowizyjnych, które też pozwalają na kontrolę temperatury wśród mieszkańców pojawiających się w urzędach gminy czy w innych budynkach użyteczności publicznej.